Dzień dobry wszystkim, witam Was w najnowszym odcinku Otwarta Rampa dla Mam. Dzisiaj mam dla Was dwie zabawy, które sprawdzą się w jakichś awaryjnych sytuacjach, w podróży, podczas jazdy samochodem, dlatego że nie potrzebujecie do tego żadnych materiałów, żeby te zabawy wykonać. Wystarczą Wasze palce, wystarczy Wasza pamięć i wystarczą Wasza motywacja. I z tym będziecie mogli przygotować właśnie te dwie zabawy na awaryjne chwile. Zapraszam. Pierwsza zabawa będzie to piosenka z pokazywaniem. Potrzebujecie do tego telefonu, <laughs> ale tak naprawdę też nie musicie, możecie po prostu śpiewać. Ja śpiewam jak śpiewam, więc ja będę puszczała z telefonu. Jest to płyta Śpiewanki Pokazywanki. To jest moja ulubiona płyta, z której zawsze korzystam, kiedy mam zajęcia z maluszkami. Kto wie, kto był u mnie, to na pewno tę płytę zna. Chciałabym Wam pokazać piosenkę, która nazywa się Dmucha Wiatr. W komentarzu wrzucę link w ogóle do tej piosenki. I tej piosenki na zajęciach nie było, dlatego chciałabym Wam pokazać taką, no powiedzmy, że nowość. Dmucha wiatr, szumią drzewa,
idzie burza,
bum, bum i ulewa, a ja w domu
schowam się, deszcz nie zmoczy mnie.
Kap, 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 deszcz nie zmoczy mnie. Kap, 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 deszcz nie zmoczy mnie. Przy kap, kap, kap możecie na przykład o plecki dziecka robić kap, kap, kap.
Dmucha wiatr,
Szumią drzewa,
idzie burza,
bum, bum i ulewa, a ja w domu
schowam się, deszcz nie zmoczy mnie.
Kap, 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 deszcz nie zmoczy mnie. Kap, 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 deszcz nie zmoczy mnie. Drugą zabawą, jaką chcę Wam zaproponować, to tak zwana zabawa paluszkowa. Zabawa paluszkowa jest bardzo fajna, bo oprócz tego, że <laughs> ćwiczy paluszki, <laughs> mój piesek <laughs> też bardzo lubi zabawy paluszkowe, bo oprócz tego, że ćwiczy paluszki, to też jest taka bardzo bliskościowa. Ja lubię ją robić na zajęciach, bo Wspiera taką więź, rozwija, umacnia więź między opiekunem a dzieckiem. Zabawy paluszkowe to nic innego jak te zabawy, które robiły nam nasze mamy, nasze babcie, ze sroczką, z kokoszką, z mamo, mamo, co, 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 jadą goście, no to co. To są właśnie zabawy paluszkowe. Ja dzisiaj Wam pokażę zabawę paluszkową ze zwierzątkami. Oczywiście nie potrzebujecie do tego pacynek paluszkowych, ale ja na zajęciach używam, bo uważam, że to jest bardzo fajne urozmaicenie dla dzieci. Ale można jak najbardziej korzystać po prostu z paluszków. Ja te konkretne pacynki paluszkowe, szukajcie tego pod nazwą pacynki paluszkowe, kupiłam w jednej z sieciówek meblowej, bardzo popularnej, <laughs> ale można też dostać no, w wielu sklepach i w internecie. No dobra, to zaczynamy. Przyfrunęła mała papużka i spotkała zwierzątka. Z tym się przywitała, tego pogłaskała, tego zawołała, kra, kra, tego przytuliła, z tym się pożegnała, pa, pa, i fru, odleciała. To już wszystko na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję. Mam nadzieję, że Wam się zabawy przydadzą przede wszystkim. Oprócz tego, że mam nadzieję, że się podobały. Jeżeli macie ochotę, to będzie mi niezmiernie miło, jak wstawicie w komentarzach filmiki, jak się bawicie z dziećmi do tych zabaw. Buziaki, trzymajcie się, do zobaczenia.